Via Frassati to podcast dla wszystkich tych, którzy szukają motywacji i inspiracji na swojej życiowej drodze do świętości.
Wyrusz z nami szlakiem Frassatiego, który prowadzi verso l'alto, czyli ku górze. Dzień dobry, witajcie na Via Frassati, na drugim naszym spotkaniu w drodze z tego cyklu, który jest dedykowany rozmowom z różnymi ludźmi, które robią w życiu rzeczy związane trochę z życiem Pier Giorgia Frassatiego, które mogą być inspiracją dla nas. Poznaliśmy w pierwszej rozmowie Magdę, która pracuje z bezdomnymi i dzisiaj też jest naszym gościem. Cześć.
Cześć.
Wiemy już trochę o tym, jak to jest pracować jako street worker, street workerka. A teraz przyjrzyjmy się trochę tym, do których wychodzisz każdego dnia, tym obrazie bezdomnego. Znowu może wychodząc od takiego doświadczenia z życia Frassatiego, bo też znana jest historia, kiedy Alfredo Frassati, ojciec Pier Giorgia, przegonił z domu, z progu domu Frassati pewnego bezdomnego, który prosił o jedzenie. Czuć było od niego alkohol. Myślę, że znamy trochę tego typu obraz. A Frassati wtedy rozpłakał się, w sensie mały Frassati, mały Giorgio rozpłakał się i powiedział słynne: a może jego przysłał tu Chrystus. No i tak z perspektywy górnolotnej i chrześcijańskiej, no to my wychodzimy z założenia, że w każdym potrzebującym przychodzi do nas Jezus Chrystus i to w teorii się łatwo mówi, a w praktyce jest to już nie takie proste, kiedy właśnie widzimy osobę bezdomną, czujemy ten alkohol. Trudno się trochę dziwić postawie Alfreda. Zatem powiedz nam troszeczkę więcej o tym, kim są te osoby, które znalazły się w kryzysie bezdomności. W zasadzie tak należałoby mówić, myślę poprawnie, żeby też nie definiować tych osób przez pryzmat sytuacji, w której się znalazły. Jak to się dzieje, że trafiają na ulicę. Też pewnie tych historii jest bardzo dużo, ale żebyśmy potrafili trochę lepiej zrozumieć, a może też trochę mniej oceniać, bo tak łatwo się mówi, że to przecież wszystko zależy od nas.
Mhm. Tak, jakby tak jak powiedziałaś, tyle ile osób, tyle jest historii. Ja lubię w tych ludziach dostrzec ich dzieciństwo, to jacy byli kiedyś, że to był Jaś i Małgosia, którzy bawili się w piaskownicy i których, daj Boże, mama podnosiła z ziemi, bo upadli na kolanka. I co się wydarzyło potem właśnie. To jest ciekawe, że tak bardzo te losy się pokrzyżowały. To są ludzie, którzy czasem mieli piękny dom, a czasem nie mieli go wcale. Mieli, załóżmy, 4 lata na przykładzie jednej z dziewczyn, 4 lata, bodajże 4-5 lat w domu rodzinnym, gdzie wychowywała ją tylko mama, która miała często towarzystwo w domu. Później przez to, że nie była wydolna opiekuńczo-wychowawczo, Dziewczynka trafiła do domu dziecka. No i z takiego domu dziecka potem wychodzi tak ona czy wiele innych dzieciaków i dalej są dziećmi i mają 18 lat i tak naprawdę nie mają nic. I też nie mają tej perspektywy, którą my mamy teraz jako dorośli, którzy są wydolni. I oni nie wiedzą, gdzie się zgłosić. To nam się wydaje, że to jest wszystko na tacy i przecież mogą zrobić to czy tamto. No właśnie nie do końca. Są to też osoby, które wychodzą z więzienia, bo jest to czasem też bardzo połączone. Czyli po domu dziecka często chłopcy trafiają do więzienia, bo po prostu nie mogą sobie poradzić. I podobnie wychodzą z więzienia i też często nie mają nic. Albo mieli już tą rodzinę, ale ona się od nich odwróciła, albo nie zdążyli jej założyć wcale. I właśnie do nas często był taki czas, 3 miesiące temu, kiedy wręcz hurtowo przychodzili młodzi mężczyźni, którzy mieli 20-25 lat i mieli już długi, jakieś mniejsze lub większe wyroki. No i to jest bardzo przykre, że to są tak młodzi ludzie, którzy mieli tak nierówny start. I jacy są? No, są inni niż by się nam wydawało. Nie są często brudni i nie mają siwej brody, nie wyglądają źle i nie zawsze śmierdzą. <laughs> Przepraszam, brzydko pachną. Czasem wyglądają bardzo fajnie, naprawdę. To są atrakcyjni ludzie, ale w środku są jak popękana szklanka.
I co można spróbować zrobić, żeby tą popękaną szklankę jakoś poskładać, myślę, z perspektywy naszej, jako tych, którzy często ich spotykamy na naszej drodze. Frassati poświęcał każdej osobie, którą spotykał, trochę więcej uwagi, trochę więcej czasu, rozmawiał i mówi się czasem, że właśnie ten czas to jest to, czego oni najbardziej potrzebują, ale nie zawsze tego tak doświadczamy. Czasem jeśli nie dostaną jakiejś konkretnej rzeczy, o którą nas proszą, to wcale nie okazują właśnie wdzięczności, że ktoś się nimi zainteresował.
Mhm.
Różnie bywa, nie generalizuję. Więc co możemy realnie zrobić, spotykając takiego człowieka na drodze? Czy ten na przykład właśnie czas, zapytanie go o coś, rozmowa, to jest faktycznie coś, co może im pomóc?
Tak, jakby obrał bardzo, bardzo dobrą drogę według mnie. No czas jest piękny, przede wszystkim takie zaangażowanie i nie tylko na chwilę, bo czasem są jakieś akcje charytatywne, jakieś takie zrywy okolicznościowe, czy to przy okazji świąt. Ale chodzi o to, żeby to robić konsekwentnie, żeby to robić krok po kroku i nie odpuszczać na starcie, bo ciężko o dobry efekt od razu. Jakby jeśli ktoś od podszewki ma te złe wzorce, to jakby jednorazowa pomoc nic nie da. Jednorazowa rozmowa, która myśli, daje ci rozwiązania, no skorzystaj, dlaczego teraz nie wstaniesz ze mną i nie pójdziesz do tej pracy, chcę ci ją zaproponować. Ale on ma zupełnie inny bagaż doświadczeń niż załóżmy jego rówieśnik, który spotyka go na ulicy i mówi, chodź, no pokażę ci. Ale jemu jest ciężko, on jest zupełnie inny niż ta osoba, która stoi przed nim.
To właśnie, bo w sumie jak o tym mówisz w ten sposób, to czy najpierw trzeba dać rybę, żeby potem móc dać jakąkolwiek formę wędki? Rozumiem przez rybę na przykład kanapkę.
Tak, myślę, że okej, chociaż od tego nawet bym chciała zacząć, że radziłabym, takie jest moje zdanie i tak też polecają ci, którzy się znają na tym bardziej niż ja, znacznie pewnie, nie dawać pieniędzy nigdy, w żadnym wypadku. Tak samo ta kanapka, jadłodajnie to coś innego, ale samo w sobie dawanie pieniędzy bądź kupowanie jedzenia na ulicy, okej, ta druga wersja jeszcze, to jest czasem miłe i na pewno nie tyle samo w sobie jedzenie, co to okazanie ciepła. To myślę, że pomaga tej osobie, ale nie dajemy pieniędzy, bo oni no i tak najprawdopodobniej wydadzą to na alkohol, a jeśli wydadzą to na jedzenie, to mają później więcej funduszy, które później uzbierają, żeby wydać to na używki przeróżne, bo ten problem jest bardzo, bardzo rozległy. To nie jest tylko alkohol, to są leki. To jest ogromny ostatnio problem. Więc to są osoby, które wydawałoby się głównie uzależnienia alkoholowe, a to są zaburzenia psychiczne, lekomania, alkoholizm, narkotyki. Jakby to się bardzo poszerza.
I to jak można jeszcze pomóc, żeby nie skrzywdzić? Bo to tak się <laughs> okazuje, że niewiele możemy zrobić, a to przecież my najczęściej ich spotykamy na naszej drodze.
Aha. Nie, bo... Mhm. Tak. No to okazać to zainteresowanie, po prostu zobaczyć, ja cię widzę, tak, jesteś tutaj. Zapytać właśnie, co mogę dla ciebie zrobić. Bardzo często ta osoba powie, no, to daj mi 5 złotych. A ty powiesz, no nie dam ci 5 złotych, ale to jest dla twojego dobra. I on może się zdenerwować, ale jeśli wytrzymasz ten pierwszy moment, rozmowa może pójść dalej. Możesz pokazać, najczęściej oni wiedzą, ale jak się okazuje w tej części, w której chodzę w teren, czyli na street working, nie zawsze, bo nie zawsze ktoś jest bezdomny od 10 lat. Jest wielu młodych, którzy są bezdomni od 3 miesięcy i są kompletnie zagubieni. Dlatego możesz pokazać, gdzie jest jadłodajnia, gdzie jest schronisko. Oni nie mają telefonu. No, niektórzy nie mają. <laughs> Nie mają telefonu, więc bierzesz telefon, dzwonisz po schroniskach. To wszystko jest w internecie. Są ulotki. Jest dużo organizacji, które mają też tą informację tak kompleksowo zawartą na jednej stronie. Więc jeśli chcesz pomagać osobie bezdomnej, warto to pobrać, po prostu mieć w galerii pod ręką. Tym bardziej idzie zima, więc będzie to no bardziej ten problem rzuca się w oczy, nie oszukujmy się. Jest nam o wiele bardziej szkoda, gdy jest zimno nam siedząc w domu, <laughs> a co dopiero gdy ktoś tego domu nie ma. Więc tak, informacja, kompleksowa informacja i okazanie trochę czasu i rozmowy. Myślę, że to jest dobra pomoc.
A jak już trafiamy na taką osobę, która wypiła, czujemy, że wypiła i w dodatku leży, jest nieprzytomna, to do kogo możemy zadzwonić, żeby jej realnie pomóc? Pytam też dlatego, że to jest nasze doświadczenie. Czasem z mężem gdzieś natrafiamy na taką osobę i potem mamy wielki problem nie zostawić człowieka, zwłaszcza taka pogoda.
Mhm.
A w zależności od sytuacji to nie jest takie oczywiste, że jak się dodzwonimy na policję czy do służby medycznej jakiejkolwiek, że ktoś zareaguje i te siły, które są i tak słabe, skieruje na kolejnego <laughs> bezdomnego, który siedzi i ktoś tam może myśleć, że jest sobie sam winny.
Mhm.
Jak w takiej sytuacji zareagować?
Mhm. Próbować rozmawiać. Jeśli nie jesteśmy w stanie dobudzić tej osoby, to zobaczyć, w jakim jest otoczeniu. Czy jest bezpieczna, czy jest w realnym zagrożeniu. Bo jeśli uważasz, że jest w ogóle nieprzytomna, no to oczywiście wzywamy pogotowie i to już jest na ich barkach, czy oni odbiorą tą sprawę poważnie, czy nie. Jeśli ta osoba jest po prostu jaż nietrzeźwa, ale do takiego stanu, że sobie i tak zagraża, to głównym organem, który pomaga nam wtedy, jest Straż Miejska. Często ludzie nie chcą <laughs> wzywać Straży Miejskiej, chociażby przez to, że nam się wydaje, że no przecież na co drugim rogu leży osoba, która jest nieprzytomna, jest pijana. Albo nie będziemy robić mu problemu, bo będzie musiał płacić izbę wytrzeźwień. No to będzie musiał. <laughs> Dostanie po głowie, tak? Nauczy się. Raz, drugi, trzeci będzie musiał płacić. Znam przypadki, w którym jakby taki zimny kubeł wody na głowę pomógł, że zdali sobie sprawę, jeju, gdzie ja jestem i co ja robię. Także wzywać, wzywać i coś robić. Właśnie no nie być obojętnym. To jest jednak drugi człowiek.
Mówisz, że jest dużo tych organizacji, które pomagają. Czy są jakieś, nie wiem, specjalizacje? Na pewno mamy jadłodajnie, prowadzone przeważnie przez siostry zakonne.
Mhm.
Są jeszcze jakieś organizacje, które się zajmują pomocą?
Są jadłodajnie, są schroniska, ogrzewalnie, noclegownie. Schroniska to są miejsca, w których oni mogą zostać na dłużej, takie jakby hostele. Noclegownia w Poznaniu jest, z tego co ja wiem, jedna. Taka typowo, że wchodzi się wieczorem, wychodzi się rano i tam można mieć jakąś śladową ilość alkoholu we krwi. W schroniskach dbamy o abstynencję, w jadłodajniach na szczęście już chyba we wszystkich również. Więc są to głównie, są jeszcze porady prawne, to też jest istotne. Street working jest także medyczny, także jeździmy z karetką z objazdami. Są też objazdy wydawkowe, czyli rozwozimy do ich miejsc przebywania, do tych miejsc niemieszkalnych jedzenie. Czyli to już jest typowe wyjście do nich. Także jeśli ktoś chce skorzystać i znajdzie jeszcze na swojej drodze kogoś, Kto faktycznie tak naprawdę pociągnie go za rękę, bo no to jest bardzo istotne. Tych miejsc pomocowych jest mnóstwo, więc może dokończę myśl. Wtedy jest to możliwe. Jeśli ktoś chce, to tych miejsc tej pomocy kompleksowej jest naprawdę bardzo dużo. Jedyne, czego ta osoba no nie zawsze może doświadczyć, to jest ten drugi człowiek. Często winien to być pracownik socjalny, który krok po kroku będzie przy nim, będzie z nim współpracował i tą całą pomoc koordynował. To jest istotne, bo jak mówi moje doświadczenie, oni na co trzecim kroku się gubią albo zniechęcają, więc trzeba ich motywować jak no stokroć bardziej <laughs> niż osoby, które nie mają takiego bagażu.
A jeśli słucha nas ktoś, kto z tym czasem jest trochę na bakier i zatrzymać się na dłużej przy osobie potrzebującej to jest wyzwanie, a może nawet nie ma takiej okazji, ale ma możliwości finansowe albo jakieś znajomości, chciałby zrobić coś więcej. Jakie wyzwania stoją przed tym problemem w tym momencie, który można by spróbować jakoś właśnie może dookoła pomagając, jakimiś środkami pomagając rozwiązać? Czy to jest tylko wspieranie tych miejsc, które już po prostu funkcjonują, mają wypracowane sposoby działania, czy są jakieś wyzwania na przyszłość, którym jeszcze się nie ma kto zająć, ale to jest duża potrzeba?
Tak, uważam, że jest ich wiele, głównie takie dwa nurty, czyli to, o czym już rozmawiałyśmy, osoby, które wychodzą z domów dziecka i osoby, które wychodzą z więzienia, czyli ta pomoc postpenitencjalna. Głównie jakoś tak leżą mi na sercu te osoby, które mają 18 lat i opuszczają domy dziecka. To jest ta przestrzeń, w której wiele można zrobić. I jeśli ktoś ma duże zasoby, jeśli nie czasowe, to finansowe, to na pewno znajdzie drogę, żeby do nich dotrzeć. Bo w Polsce jest bardzo mało miejsc, mało fundacji, które zajmują się takimi osobami. To nie jest dobre miejsce, żeby one trafiły do schroniska, w którym są osoby w wieku 60 lat i po 15-letniej bezdomności, które sukces upatrują w tym, że utrzymają się tam przez zimę. To nie jest dla nich miejsce. To jest z jednego ośrodka do drugiego ośrodka. To nie jest przestrzeń, w której one mogą po prostu wyjść na prostą w takim oczekiwanym czasie. Dlatego w Polsce kojarzę i polecę jawnie Fundacja PoDRUGIE w Warszawie. W Poznaniu nie kojarzę, żeby była taka instytucja skierowana typowo dla osób młodych, młodych bezdomnych, także do 25 roku życia.
To jest taka przestrzeń, w której wiele można zdziałać.
Brzmi jak ciekawy temat na kolejną rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze dasz się namówić. Za wszystko, czym się dzisiaj podzieliłaś. Bardzo dziękuję. No i do następnego spotkania, do następnej rozmowy.
Dziękuję.